Maja, Maja, baba dzwoni. Mów coś do niej.
Maju, pośpiewamy trochę. Wędrowali szewcy przez zielony las.
Ale śpiewaj, a ty nie, o tym mówi.
Wędrowali szewcy przez zielony las. Nie mieli pieniędzy, ale mieli czas. Wędrowali rybcium, pypcium i śpiewali rybcium, pypcium. Nie mieli pieniędzy, ale mieli czas.
Kto to baba śpiewa?
A ty już się wyspałaś, Majuniu?
No,
Idziesz a robić?
No ja byłam z nią, spałam. Halo?
Aha, to nie będziemy tutaj, że Majuniu śpiewać.
No ty rób halo. A zrób babie. Papa, powiedz papa. Papa, mama. A daj piątkę. Ona ci piątkę będzie dawać przez telefon.
Aha, piątkę mi dajesz, tak?
Piątka? Piątka. O, tak, piątka.
Daj mi piątkę.
Niki, nie nadzieję.
Nagrywasz to?
<laughs> No.
<laughs>
No.
Kurna babo, ja śpiewam. <laughs>
No dobra, ale fajnie, tak fajnie później puszczę. Puszczę na, powiem Przemkowi. No dobra, poczekaj, Maksiu, no wyłącz już, dobrze.